I tak sobie myślę, że światło, światło. To jest w ogóle o świetle. Sun yoga o świetle. Jestem w Cuenca w hostelu. Jest noc. Tak ostatnio sobie rozmyślam o świetle. W sensie takim, że światło jest takim podstawowym kodem. Bo ja rozpoznaję dwa, dwa, dwa stany, kiedy światło jest na zewnątrz i kiedy światło jest wewnątrz. Jest też taki, wewnątrz nie ma światła i na zewnątrz też jest stan, kiedy nie ma światła. Chyba że latarnie są, czy coś takiego. Czyli są cztery stany. I załóżmy, że to są dwa stany. One będą zapisane po prostu zero jedynkami. Czyli na przykład zero, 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 jeden. Albo to jest zero w jedynce, albo jedynka w zerze. W zależności, czy, czy światło wewnętrzne jest w nocy, jest w trakcie zewnętrznego braku światła, czy w trakcie zewnętrznego, zewnętrznej obecności światła. Jest to taka sinusoida, gdzie po prostu jest czas. To jest sinusoida w sinusoidzie, bo to jest wszystko fraktalne, więc jeśli jest, jest główna fala sen i dzień zero jeden, to ta fala ma w sobie podfale i te podfale mają podfale i te pod, i tak dalej. I generalnie to wygląda w ten sposób, że są momenty, kiedy jesteśmy we śnie, nawet wszyscy dookoła. To tak samo odbieramy, bo to jest sen. Tak. I tu jest zawarty cały, cały jakiś program, dajmy na to. To jakaś sekwencja kodu powtarzająca się. zero i jeden. Tu, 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 tu. Jest tak jak teraz jest ciemność, ale coś miga. Jest ciemno w pokoju. Aparat jest włączony, leży. Ja leżę. Aparat leży na mnie ekranem do góry.
I de facto, o. I na tym ekraniku miga jakiś taki red symbolik. Ja mam oczy zamknięte i zakryte, że jest ciemność, ale co pewien czas pojawia się więcej światła. W ciemności, w wewnętrznej też ciemności pojawia się jakieś światło. I to tak samo się dzieje, no tylko uprośmy, że jest dzień i noc. I w dzień są kawałki nocy, a w nocy są kawałki dnia powkładane, jest przeplatane zero jedynki. Jest taka sinusoida jeszcze ta duża. I tu jest dzień ponad linią na przykład jakąś tam, a tu jest noc. Gdyby to pokazać, tylko że to jest dwuwymiarowe. A tu chodzi o jakąś rzeczywistość podobno trójwymiarową albo cztero. Tak naprawdę głębokość jest kompletnie nieskończona. To powiedzenie, że nie można zmierzyć precyzyjnie. Patrząc precyzyjnie co do miliardowych milimetra, to nie da się nic zmierzyć, bo to w nieskończoność będzie. Coraz głębiej. Kartka papieru też ma swoją głębokość, która w pewnym sensie jest nieskończona, w zależności o ile powiększymy tą kartkę papieru. Powiększając, powiększając, myślę, że się przejdzie na drugą stronę. I to światło programuje. Pierwsze światło, pierwsze z czym mamy kontakt, jak się rodzimy, jest wyjście na światło. Po prostu jakieś światło zaczyna się pojawiać, jakiegoś otworu. To nie wiadomo, nie, nie. Zaczyna się pojawiać światło w tunelu. Światło w tunelu się pojawia. Tunelem jest wagina. Z tamtej strony tunel, z tej strony wagina. Otwarte oczy, zamknięte, otwarte, zamknięte, otwarte mrugnięcie, otwarte. Może nawet tak być, że mrugnięcie Pach. Mrugam, jestem we śnie, mrugam, jestem w real- rzeczywistości dziennej. Tylko czasem czegoś nie widać. Rzeczy są inne. Tego trzeba, potrzeba taki stan rozluźnienia. Jak się rozluźni, to czas się wydłuża, więc łatwiej coś zaobserwować. Dlatego sun yoga ma być w rozluźnieniu. Wpatruję się w światło. Zamkniętymi oczami wpatruję się w tą ciemność jakąś. Bo światło samo w sobie już jest informacją, czyli otwarcie się na światło powoduje wejście informacji. Ta informacja wchodzi, aktywuje po prostu to, czym jest sama we mnie. Chociaż nie jesteśmy niczym oddzielnym, jesteśmy tym samym w innej formie. Takie autozasilanie się. I uważam, że jeśli pszczoły zapylają kwiaty, żeby powstawało więcej kwiatów, żeby było więcej miodu, więcej kwiatów i tak dalej, każde zwierzę tak robi. Koń jak może, to będzie srał na ścieżce, gdzie nie ma trawy, żeby ta trawa wyrosła kiedyś. Każde zwierzę robi to, że tak myślę, żeby było więcej tego, co chce, żeby było. Człowiek też tak robi. Kula ziemska jest takim magiczną kulą spełniającą życzenia tych, którzy nad ziemią panują. A nad ziemią panowanie dostał człowiek. Jednak nie w sposób prymitywny, z, za pomocą rąk, tylko zupełnie inny. To by było na tyle. Światło jest zawsze, tylko nie zawsze jest widoczne. Taki postscriptum. Nie zawsze jest dostrzegalne. Więc zaczynam się skupiać zamkniętymi oczami na, na ciemności, na gdzieś tam jak świetle, wtedy to światło zaczyna być bardziej widzialne. Z tego światła powstaje to, co sobie myślę. Tak powstaje sen.